Witajcie, jestem Neristii i zapraszam Was na szósty odcinek serii The Princess from the Village. Nie zliczę, ile razy próbowałam nagrać ten odcinek i wciąż jakieś miałam problemy, głównie z tego powodu, że zacinał mi się i musiałam restartować ogólnie laptopa. Mam nadzieję, że tym razem uda mi się go po prostu nagrać, bo od 2 godzin próbuję, próbuję i nic mi dzisiaj nie wychodzi. Jakie na dzisiaj plany mam względem naszej Vivi, to oczywiście przećwiczenie do końca śpiewania, bo bodajże udało mi się już wbić na trzeci poziom, czyli brakuje nam jednego. I spróbowanie wbić poziom tutaj naszych skrzypiec, co może być po prostu nie do wykonania. Ale nic na to nie poradzimy. I może tutaj nasza Vivi uda się oczywiście do lasu, żeby pozbierała coś i może na polowanie. Drobne, bo drobne, ale nikomu nic nie zaszkodzi. Dodaj tutaj kwiatka. Wody nie możemy oczywiście wymienić.
Tutaj brudnawy kurnik zaraz tutaj wymienimy. Rozmnażamy oczywiście żaby, jakby nie inaczej. Przyspieszymy trochę. Rozmnóż żabę. Się jakaś znowu nowa rozmnożyła. Za godzinę do szkoły. A i nasza Vivi oczywiście dałam jej w niedzielę, czyli mamy tydzień do jej urodzin, więc musimy sprężyć się i spróbować jak najwięcej tutaj osiągnąć. Naszą tutaj Vivi. Co ci się tu udało zebrać? Orzechy. Rozmnażaj. I z jakiegoś powodu nie możemy rozmnożyć na razie. Więc tak, nasza Vivi tutaj wróciła z polowania. Możemy posprzedawać to, co tutaj mamy. Oprócz oczywiście skrzypiec. Okej. To zostawimy. Możemy opłacić rachunki, które są z każdym razem coraz większe i tutaj odłożymy. 500 niech odłożę, bo 10 tysięcy samo się nie uzbiera. Oj, nasza Vivi to
Uh-huh. <laughs> Langi.
cute, cute
Miranai.
i cute.
Ah.
Jeszcze to miała sprzedać, ale z jakiegoś powodu nie może.
Henu.
Więc tak.
Lamita.
Za ile to są? Za 30? A, już myślałam, tak weźmiemy, jeszcze to sprzedamy.
Oh.
I z naszą Vivi tutaj udajemy się do miasteczka w Boże, które weszło do wiejskiej sielanki. Więc tam się spotkamy.
Ugh.
Trochę śmierdzi, no ale nic na to nie poradzimy. Ale oczywiście tutaj zaraz zrobię ci zdjęcie, bo... O! A więc już tutaj wróciłam ponownie do naszej Vivi. Trochę podgłośnie. Żeby nie było za głośno, ale też żeby nie było za cicho. Tu widzimy lisy biegające. Może coś ci się uda tutaj naszej Vivi znaleźć, chociaż no nie masz tutaj żadnej marchewki, żeby poczęstować tutaj królika. Przyspieszymy, żeby tutaj szybciej się nabił nam ten tutaj punkcik. Co powinniśmy niedługo zaliczyć. I ogólnie chyba na takim tym nasz odcinek będzie polegał, że nasza Vivi będzie tutaj stać, nawet uzbiera trochę pieniędzy. Może jeszcze sobie tutaj popływa, bo gdzieś tutaj widziałam, że można pływać, tylko muszę znaleźć to miejsce. Więc zaraz wracam. To miejsce. I nasza Vivi pod koniec dnia sobie pójdzie popływać. Więc już na razie starczy. Idź poszukaj żab w sadzawce, powiedzmy.
Ah.
Nasza tutaj księżniczka już nawet nie boi się wchodzić w obślizgłe miejsca. I łowisz. Nie łów tutaj. Tylko byś łowiła. Tutaj dzikiego króliczka.
Kiss more.
Też... O!
Campini Upra.
Króliczki cię jednak bardzo lubią.
Oh, Rosa Qua.
Może mu coś zaśpiewaj? Możesz mu zaśpiewać? Chyba nie, idzie popływać. Vivi, a my podążymy za nią. Niech sobie popływa. A my zaraz do niej dołączymy. A więc tak, nasza tutaj Vivi pływa.
Ooh. Ew.
Oczywiście bawi się telefonem.
Niech sobie popływa trochę. Niby jest. Jednak nie ma. O! Nie wierzę. Jakim cudem płynie tu William do naszej Vivi.
<laughs> Ulakshusha.
No i jakim cudem król spotkał naszą księżniczkę?
<laughs> Nubina Pala Chaba, Lord Prosh. And Bobby Narble.
Jeszcze sobie normalnie rozmawiają.
<laughs> Franj.
Okej, aż muszę tu uwiecznić. Nic na to. Więc tak. Nie było to rozplanowane, żeby napotkać tutaj nasze, tutaj Williama. Jakimś cudem. W środku nocy. Nie sama, tu chodź. Musimy jakoś niespostrzeżenie wymknąć się.
Gosh. Oh.
Porozmawiajcie trochę.
Gelna! Jensiba?
Huh?
Wyraź uznanie, bo nasza
Karu?
Ha
Vivi ogólnie nie widziała
Terpna!
Fine.
Williama.
Zarazuya!
Nie miała możliwości go spotkać.
Oh, Noxa? Biba Earth.
Więc
Subu Wib, Amia. Ah, Frank.
niech sobie tutaj porozmawiają.
Ha ha! Yibs!
Weibo.
Finalibo! Bifala Lenop Finili.
Nibs.
Lamina Galpa Vibiteb!
Oh.
Zapytaj o hobby.
Skisma. Shimagra Gorsai Flazzle Vilpa! Yawada Zomaz? Huh?
Widać, że mają lepszy kontakt.
Rabaza. Sicka Fish Yekla!
Brune.
Yaba! Bifala Lenop Finili.
Eva.
Opowiedz mu o zainteresowaniach, poznaj go.
Senzibi Jalurba Rinka! Yakalo. Shalbo Bempi Guans.
Nic nie mówiąc o tym, że jesteś księżniczką.
Move Najel. Becca Nab.
I już pora wracać.
Oh.
Jest środek nocy. Poznaj się z nim jeszcze.
<sighs> Yimbara One.
William, odłóż telefon. Zapytaj o Barabara.
Yimbara.
Dabishi
Pomóż. Tutaj widzimy, że nie ma komu tutaj pomagać.
True.
Poznaj.
Oh. <laughs> Hakyoin Limla?
Niech nasza tutaj Nivi z nim sobie
Kibaya!
Ooh, Weber.
porozmawia i może poproś o...
Sarful! And Gao!
Spinay? Holger Beret?
Osbu!
Oh, Yabahorn!
I pożegnaj
Yep.
Valdaba Boondle!
się. Widzimy, że tutaj nasza Vivi ma
Ho!
Oh, noosh.
o dziwo dobry kontakt
Gibbs, Gibbs, Tombra.
Snibara Watanini.
z księciem.
Barsip Neebs.
Karenzi.
Jak
Orsoy, Simu.
Ha!
wygląda książę.
Maline! Arabe!
I wracaj się do domu.
Ugh!
Szybko, szybko. Oczywiście William, jako że jest królem i powiedzmy dżentelmenem, chciał ją odprowadzić, jednak no Vivi nie ufa i twardo idzie sama. Jeszcze z parasolką, nie wiem skąd ją wytrzasnęła. Pływanie było dla naszej Vivi zaskoczeniem, więc wrócimy. A więc tak, nasza Vivi wstała w dobrym humorze, więc tutaj weźmie się do pracy, bynajmniej na tyle, ile może.
Aranai!
Po wczorajszym spotkaniu z Williamem, tutaj ma patrz w gwiazdy z Simem o imieniu William, więc to może tutaj zostawimy do kiedyś tam. Nasza Vivi nie wie, jak tutaj książę wygląda, król, nowy władca wygląda, bo nigdy go na oczy nie widziała. Bo gdy najechał na jej królestwo, nie zdążyła go zobaczyć, tylko od razu z pomocą mamy i tutaj właśnie Agnes
Arabe! Ugh!
uciekła. Mamy tutaj burzę, więc nie wiem, czy wyjdziemy z naszą Vivi. Więc niech tutaj zabierze się do śpiewania. Weźmie pocztę, bo to może akurat będzie to, co potrzebujemy.
La.
A my tu posłuchamy.
Da da do do la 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 la
Te krzesło nam lata cały czas z jednej strony na drugą. I może sobie coś ugotuje. Niech ma to.
do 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 do.
I może tu coś... Nie.
Okej, przyspieszymy trochę.
La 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 la.
Rozmnożymy żabę.
La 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 la.
Okej.
Si mi Miranai.
To jest coraz dziwniejsze.
Do re mi fa sol la ti do.
Ta seria jest coraz dziwniejsza, moim zdaniem. Jednak mi się podoba. Lubię tę serię.
La la li la li la li la li la.
Więc tutaj już nabijamy czwarty poziom Vivi i będziemy mieć spokój ze śpiewaniem.
Do re mi fa sol la ti do.
Bynajmniej teraz.
Pa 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 pa. La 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 la.
Mam nadzieję, że tutaj nam William do domu nie przyjdzie, bo to już będzie trochę taki
Sa do si blink this flar la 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 la. La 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 la.
wienie.
Roga hoozy zip, roga hoozy zip, swim grisha duper boro grofa doobie.
Okej, już naśpiewałaś się. Nie idziemy. Idziemy, tylko proszę nie daj się trafić piorunem. Okej. Udało się nam. I mamy ostatnie. Komponuj. Zbierz 25 okazów kolekcjonerskich. Okej, zobaczymy. Chyba coś, Vivi, będziesz musiała w tą burzę szukać tutaj. Miejmy nadzieję, że ci piorun nie trafi. Bo nic nam tutaj nie... I nam balię tutaj spaliło. Miejmy nadzieję, że przestanie padać i wszystko pójdzie dobrze. Tu nasza Vivi sobie piecze. Okej, tutaj już popiekła chlebek. Który później zje, a teraz idzie w burzę szukać okazów kolekcjonerskich. Nie, najpierw na zbieranie i poprawiła się pogoda, przynajmniej ten jeden plus. A ja tutaj poklikam, żeby pokopała. Jak jest okazach i właśnie ją poraził piorun. Zrób pranie. Nie zrób pranie, skorzystaj, Vivi. Odłóż pranie. I skorzystaj. I tak oto ją poraził piorun. Weźmie porcję. Mamy 4 z 25. Okej, nie będziemy tutaj nic na siłę, ale zobaczmy, czy mamy już Chodź, bo cię zaraz znów piorun trafi, Vivi. Mamy śpiewania. Teraz niech sobie pogra, a my tutaj może te 300 też włożymy. 320. 323. Żeby na równi być. I będziemy w takim aspekcie kończyć tutaj naszą powoli ten odcinek. Ja spróbuję naszą Vivi przegrać jeden dzień, żeby skomponować tutaj kolekcję przed jej urodzinami i będzie można powiedzieć, że nasza Vivi tutaj twardo odkłada. Pograj, pograj, pójdziesz się jeszcze wykąpać. No, nasza Vivi tutaj twardo gra i już coraz lepiej to wychodzi. Niech lubi skrzypce, ale już nie chce grać. Aj, zagraj. Nie jest tak źle, Vivi. Bywało gorzej. Bywało gorzej. A więc ja na dzisiaj będę powoli kończyć. Zbierz jajka. Rozsyp. Pozbieraj. Nawet jak cię piorun trafi. Przepędź. Żeby nie było. Udaj się.
Nasza Vivi musi tutaj ciężko popracować, żeby zająć się. Ogólnie ten odcinek pewnie będzie krótki, bo chcę już pójść dalej naszą Vivi, a jest jak jest. Pędź. Później weźmiesz prysznic, a ja tutaj rozmnożę kolejną żabę. I okej, mamy dwa jajka, kiepska już jest jakoś i zepsuta. A i zapominam wkładać, o, z możliwością wyklucia. To może to jajko z możliwością wyklucia tu damy i będziemy bronić naszej tutaj kury, żeby nam jajka nie wykradł. Sprzedaj miód. Zastosuj. I nasza Vivi się zawiesiła. Więc zaraz wracam, spróbuję ją jakoś odstartować. Zostawiamy tutaj dajemy naszej Vivi trochę prywatności i na dzisiaj ten odcinek się kończy. Krótki, bo krótki, ale mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodobał i będziecie chcieli jeszcze zaglądać. Dziękuję i do zobaczenia.